Cześć, zapraszam Was do kolejnej lekcji z serii 1000 najważniejszych niemieckich słów. Dzisiaj zaczniemy od słowa das Gepäck. Das Gepäck, czyli bagaż. Możemy na przykład powiedzieć Sie haben unser gesamtes Gepäck revidiert, czyli oni zrewidowali nasz cały bagaż. Sie haben unser gesamtes Gepäck revidiert. Kolejne słowo to geradeaus. Geradeaus pewnie kojarzycie z opisu drogi. Oznacza to oczywiście prosto. Możemy na przykład powiedzieć es geht immer geradeaus, czyli idzie się cały czas prosto. Jak zauważyliście, mamy taką formę bezosobową es geht, man geht, immer geradeaus. Kolejne słówko to gestern. Gestern, czyli wczoraj. Jak powiedzieć wczoraj rano, wczoraj w południe, wczoraj wieczorem? Gestern Mittag, gestern Morgen, gestern Abend. I możemy na przykład powiedzieć gestern Abend war die Party, czyli wczoraj wieczorem było przyjęcie. Gesund to kolejne nasze słówko, czyli to oznacza zdrowy, gesund. Bist du wieder gesund? Es geht, czyli wyzdrowiałeś? Jako tako. Bist du wieder gesund? Czy wyzdrowiałeś? Kolejne nasze słówko to das Glas. Das Glas to szklanka, ale także szkło. Możemy na przykład powiedzieć ich habe ein Glas Wasser heruntergestürzt, czyli wypiłam duszkiem szklankę wody. Herunterstürzen, ten czasownik herunterstürzen oznacza wypić duszkiem. Ale jest to któreś z kolei znaczenie tego czasownika, bo ten czasownik ma również inne znaczenia, takie na przykład jak spadać. Herunterstürzen. Kolejne nasze dzisiejsze słówko to glücklich. Glücklich oznacza szczęśliwy. Er ist wunschlos glücklich. On jest w pełni szczęśliwy. Das Gold to złoto. Das Gold. Ich habe einen Ring aus Gold bekommen, czyli otrzymałam pierścionek ze złota. Etwas ist aus Gold, czyli coś jest ze złota. Das Gras to trawa. Das Gras. Das Gras ist kniehoch gewachsen, czyli trawa urosła do kolan. Das Gras ist kniehoch gewachsen. Die Großmutter to babcia, inaczej die Oma. Er litt unter dem Tod seiner Großmutter, czyli on cierpiał z powodu śmierci swojej babci. Er litt, czyli od leiden, cierpieć. Der Großvater, nasze ostatnie słówko dzisiaj to dziadek, inaczej der Opa. Plötzlich fiel ihm sein Großvater wieder ein, czyli nagle znowu przypomniał mu się jego dziadek. Einfallen, czyli tak wpadać do głowy, przypominać sobie coś. I to wszystkie z naszych dzisiejszych słówek z serii 1000 najważniejszych niemieckich słów. Dajcie koniecznie znać, które zdanie, które słowo z tych zdań okazało się dla Was przydatne, nowe i ciekawe. Do zobaczenia.